Nowoczesne samochody skrywają znacznie więcej tajemnic, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Wielu kierowców nawet nie podejrzewa, że ich auto potrafi więcej, niż opisano w instrukcji. W tym materiale poznasz szesnaście ukrytych funkcji, o których wiedzą tylko najbardziej uważni kierowcy. Pierwsze miejsce. Automatyczne domykanie szyb przy przytrzymaniu kluczyka. Ta funkcja występuje w wielu nowoczesnych samochodach, lecz niewielu kierowców o niej wie. Jeśli po opuszczeniu pojazdu przytrzymasz przycisk zamykania na pilocie przez kilka sekund, elektronika automatycznie podniesie wszystkie szyby i zamknie dach panoramiczny. To wygodne rozwiązanie, zwłaszcza gdy zapomnisz domknąć okno lub nagle zacznie padać deszcz. System działa poprzez moduł komfortu, który odbiera sygnał z pilota i steruje elektrycznymi podnośnikami szyb. W niektórych modelach można go włączyć lub wyłączyć w ustawieniach pojazdu, a w innych aktywuje się go przez menu diagnostyczne. Funkcja jest szczególnie przydatna latem, gdy często wietrzy się kabinę i łatwo zapomnieć o uchylonych szybach. Taki drobiazg znacząco zwiększa wygodę i chroni wnętrze przed wilgocią oraz kurzem. Trzeba jedynie pamiętać, że pilot musi być oryginalny, a funkcja działa wyłącznie przy fabrycznym centralnym zamku. To jeden z tych małych dodatków, które pokazują, jak inteligentne i dopracowane potrafią być współczesne samochody. Drugie miejsce. Ukryty tryb recyrkulacji powietrza. W wielu nowoczesnych samochodach system klimatyzacji wyposażony jest w funkcję automatycznej recyrkulacji powietrza, o której mało kto wie. Aktywuje się ona bez udziału kierowcy, gdy czujniki jakości powietrza wykryją zanieczyszczenia, na przykład spaliny lub kurz na drodze. Elektronika tymczasowo zamyka dopływ powietrza z zewnątrz i kieruje obieg wewnętrzny, aby do kabiny nie przedostawały się szkodliwe substancje. Taka funkcja jest szczególnie przydatna w korkach, tunelach lub podczas jazdy za ciężarówkami i autobusami. Chroni drogi oddechowe, wydłuża żywotność filtra kabinowego i zmniejsza obciążenie układu wentylacji. Gdy powietrze na zewnątrz się oczyści, system automatycznie wyłącza recyrkulację i przywraca dopływ świeżego powietrza. W niektórych modelach tryb ten można włączyć ręcznie w menu klimatyzacji lub w ustawieniach diagnostycznych. Kierowcy rzadko zauważają jego działanie, ponieważ funkcja działa dyskretnie. Ale to właśnie takie detale sprawiają, że jazda staje się wygodniejsza i zdrowsza. Samochód dosłownie czuwa nad czystością powietrza, zanim ty sam zdążysz poczuć zapach spalin. Trzecie miejsce. Podgrzewana strefa wycieraczek. Niewielu kierowców zauważa, że w wielu nowoczesnych samochodach dolna część przedniej szyby jest ogrzewana oddzielnie. Ta strefa została zaprojektowana specjalnie dla piór wycieraczek i pozostaje ciepła nawet przy dużym mrozie. Dzięki wbudowanym elementom grzejnym gumy nie przymarzają do szyby, zachowują elastyczność i pełną skuteczność. W efekcie wycieraczki są gotowe do pracy natychmiast po uruchomieniu silnika, bez potrzeby odrywania ich ręcznie lub czekania, aż nagrzeje się wnętrze. Funkcja ta jest szczególnie przydatna w chłodnym klimacie, gdzie zamarznięta szyba i lód to codzienność. Ogrzewanie włącza się zwykle razem z podgrzewaniem lusterek lub tylnej szyby, a w niektórych modelach działa automatycznie przy niskiej temperaturze.
Elektronika reguluje moc grzania, aby nie przeciążać akumulatora i nie zwiększać zużycia paliwa. Korzyści są oczywiste: lepsza widoczność, mniejsze zużycie piór wycieraczek i brak ryzyka uszkodzenia szyby przy ręcznym czyszczeniu lodu. Taka z pozoru drobna funkcja oszczędza czas i sprawia, że zimowe poranki stają się znacznie wygodniejsze. Podgrzewana strefa wycieraczek to przykład detalu, który pokazuje, że troska o kierowcę zaczyna się od najmniejszych szczegółów. Czwarte miejsce. Samoczyszczące reflektory. Ta funkcja pozostaje niezauważalna, dopóki naprawdę jej nie potrzeba, ale w deszczową lub śnieżną pogodę potrafi okazać się zbawienna. W wielu samochodach montowane są miniaturowe dysze w pobliżu reflektorów, które uruchamiają się jednocześnie z myciem przedniej szyby po dłuższym przytrzymaniu dźwigni spryskiwacza. Warunek jest jeden. Reflektory muszą być włączone, najczęściej w trybie świateł mijania. Wtedy system kieruje strumień pod ciśnieniem bezpośrednio na szkło reflektora, zmywając brud, sól i reagenty, które pogarszają jakość oświetlenia. Samoczyszczenie reflektorów jest szczególnie przydatne zimą oraz podczas jazdy po drogach poza miastem, gdzie skuteczność świateł bezpośrednio wpływa na bezpieczeństwo. Brudne soczewki zmniejszają jasność wiązki i rozpraszają światło, oślepiając kierowców jadących z naprzeciwka. Dzięki zintegrowanym dyszom optyka pozostaje czysta, a oświetlenie mocne i równomierne. Niektóre systemy wykorzystują dodatkowo wysuwane dysze, które chowają się w zderzaku, by nie zbierać zanieczyszczeń. Choć może się to wydawać drobiazgiem, ta funkcja wydłuża żywotność reflektorów i znacząco poprawia bezpieczeństwo nocnej jazdy. Samoczyszczące reflektory to przykład przemyślanego detalu, który eliminuje kłopot i zapewnia doskonałą widoczność w każdą pogodę. Piąte miejsce. Składanie lusterek po zablokowaniu samochodu. Automatyczne składanie lusterek po zamknięciu auta to jedna z tych funkcji, które łatwo przeoczyć, choć znacznie ułatwia codzienne użytkowanie. Po zaryglowaniu drzwi lusterka automatycznie się składają, zmniejszając ryzyko przypadkowego uszkodzenia na wąskim parkingu lub pod blokiem. Po odblokowaniu pojazdu wracają do pozycji roboczej, co oszczędza czas i eliminuje konieczność robienia tego ręcznie. W wielu modelach opcja ta jest domyślnie ukryta głęboko w menu komputera pokładowego i wyłączona. Można ją aktywować w ustawieniach komfortu lub za pomocą narzędzia diagnostycznego. W niektórych samochodach składanie działa tylko po przytrzymaniu przycisku zamykania na pilocie, co zapobiega przypadkowemu uruchomieniu funkcji. To rozwiązanie jest szczególnie przydatne zimą, gdy lód i śnieg utrudniają ręczne składanie lusterek. Napęd elektryczny wykonuje to płynnie i bezpiecznie, chroniąc mechanizm przed uszkodzeniem. Dodatkowo złożone lusterka stanowią widoczny sygnał, że samochód został rzeczywiście zamknięty. Prosty, ale przemyślany detal, który łączy komfort z bezpieczeństwem i sprawia, że codzienne korzystanie z auta staje się bardziej intuicyjne.
Szóste miejsce. Ukryte gniazdo w bagażniku. Wiele nowoczesnych crossoverów i kombi jest wyposażonych w fabryczne gniazdo dwunastowoltowe ukryte w bagażniku. Ten niepozorny element często pozostaje niezauważony, choć może okazać się niezwykle przydatny w dziesiątkach sytuacji. Do takiego gniazda można podłączyć kompresor samochodowy, odkurzacz, lodówkę turystyczną, ładowarkę do urządzeń mobilnych, a nawet oświetlenie kempingowe. W niektórych modelach zamiast standardowego gniazda znajduje się pełnowymiarowe zasilanie sto dwadzieścia lub dwieście trzydzieści woltów, co zamienia samochód w przenośne źródło energii. Gniazdo aktywuje się zazwyczaj wraz ze stacyjką lub osobnym przyciskiem, a w bardziej zaawansowanych wersjach działa nawet przy wyłączonym silniku, korzystając z energii akumulatora. Producenci zabezpieczają je pokrywką i bezpiecznikiem, aby uniknąć zwarcia. W samochodach terenowych i podróżnych to szczególnie cenna funkcja. Pozwala dopompować koła, naładować narzędzia lub schłodzić żywność bez potrzeby szukania zewnętrznego zasilania. To przykład funkcjonalności ukrytej w detalu. Ukryte gniazdo w bagażniku zwiększa wszechstronność samochodu, zamieniając go z pojazdu w mobilną bazę do podróży i wypoczynku. Warto o nim pamiętać, zwłaszcza jeśli często jesteś w drodze. Siódme miejsce. Funkcja zostaw światła. To niepozorna, ale bardzo praktyczna funkcja, która zwiększa bezpieczeństwo i wygodę podczas wieczornych podróży. Po zatrzymaniu samochodu i wyłączeniu zapłonu kierowca może na krótko pociągnąć dźwignię świateł drogowych. Wtedy reflektory pozostaną włączone jeszcze przez minutę lub dwie. W tym czasie można spokojnie wysiąść, zamknąć drzwi i dojść do domu lub garażu po oświetlonej ścieżce. Następnie system automatycznie wyłącza światła bez potrzeby wykonywania dodatkowych czynności. Funkcja działa za pośrednictwem modułu komfortu i w większości aut jest aktywna domyślnie, choć wielu kierowców nie zdaje sobie z tego sprawy. W niektórych modelach czas świecenia można regulować w menu komputera pokładowego od trzydziestu sekund do kilku minut. Zimą lub na ciemnych parkingach to szczególnie przydatne, ponieważ światła oświetlają przestrzeń wokół auta, ułatwiając orientację i zwiększając bezpieczeństwo. System jednocześnie chroni akumulator. Reflektory gasną dokładnie po upływie ustawionego czasu, zapobiegając rozładowaniu baterii. Funkcja zostaw światła to drobny, ale przemyślany detal, który pokazuje, jak inżynierowie dbają o codzienny komfort i bezpieczeństwo użytkownika. Ósme miejsce. Tryb oszczędzania akumulatora. Nowoczesne samochody są wyposażone w wiele systemów elektronicznych, które pobierają energię nawet po wyłączeniu zapłonu. Aby zapobiec rozładowaniu akumulatora, inżynierowie opracowali specjalny tryb oszczędzania energii. Około dziesięć do piętnastu minut po zgaszeniu silnika system automatycznie odłącza wewnętrzne odbiorniki prądu. Multimedia, oświetlenie, gniazda zapalniczki, porty zasilania, a nawet niektóre moduły sterujące.
Taki algorytm jest szczególnie przydatny zimą lub podczas dłuższych postojów, gdy obciążenie akumulatora i tak jest wysokie. Chroni on baterię przed głębokim rozładowaniem i zapewnia, że rozrusznik otrzyma wystarczająco dużo energii przy kolejnym uruchomieniu silnika. W niektórych samochodach tryb ten działa całkowicie w tle, a w innych na desce rozdzielczej pojawia się komunikat, na przykład tryb oszczędzania energii. Funkcja działa automatycznie i nie wymaga żadnej interwencji kierowcy. Nie wpływa też na system alarmowy ani centralny zamek, te pozostają aktywne. Jeśli jednak potrzebne jest tymczasowe przywrócenie zasilania, wystarczy włączyć zapłon lub otworzyć drzwi. To proste, ale inteligentne rozwiązanie pokazuje, że nowoczesne auto potrafi zadbać o siebie nawet wtedy, gdy kierowca już dawno odszedł. Dziewiąte miejsce. Automatyczne podnoszenie obrotów zimą. Podczas zimnego rozruchu silnika wielu kierowców zauważa, że obroty biegu jałowego są nieco wyższe niż zwykle. Nie jest to usterka, lecz celowo zaprogramowana funkcja. Elektroniczny sterownik silnika automatycznie zwiększa prędkość obrotową o kilkaset jednostek, aby szybciej rozgrzać jednostkę napędową i równomiernie rozprowadzić olej po kanałach smarowania. Taki tryb trwa tylko kilka minut, w czasie których stabilizuje się temperatura oraz skład mieszanki paliwowo-powietrznej. Podwyższone obroty pomagają nie tylko w szybszym nagrzaniu silnika, ale też w ograniczeniu emisji spalin. Dopóki katalizator nie osiągnie temperatury roboczej, jednostka pracuje w trybie wzbogaconej mieszanki, a wyższe obroty zapewniają pełniejsze spalanie paliwa. Gdy temperatura płynu chłodniczego i oleju ustabilizuje się, system automatycznie obniża obroty do normalnego poziomu. Ta funkcja wydłuża żywotność silnika, chroniąc go przed przeciążeniem w pierwszych minutach pracy. Najważniejsze to nie przeszkadzać elektronice i nie dodawać gazu przed pełnym rozgrzaniem. Automatyczne podnoszenie obrotów to przykład, jak nowoczesne jednostki potrafią same zadbać o swoje zdrowie nawet w największy mróz. Dziesiąte miejsce. Tryb kontroli poślizgu przy ruszaniu. Nowoczesne samochody są wyposażone w system, który pomaga utrzymać przyczepność kół w najtrudniejszych momentach. Podczas ruszania na śniegu, lodzie lub mokrym asfalcie. Czujniki prędkości nieustannie monitorują obrót każdego koła, a gdy wykryją poślizg, sterownik silnika natychmiast ogranicza moc i dostosowuje moment obrotowy. Dzięki temu koła przestają kręcić się w miejscu, a pojazd rusza płynnie, bez szarpnięć i utraty stabilności. System kontroli poślizgu A S R lub T C S jest szczególnie przydatny zimą i na ubitym śniegu. Działa niezauważalnie dla kierowcy, ale znacząco poprawia przewidywalność ruszania. Nawet w samochodach z napędem na tylną oś. W niektórych modelach funkcja aktywuje się automatycznie, a w innych można ją włączyć lub wyłączyć przyciskiem, na przykład gdy trzeba wydostać się z głębokiego śniegu lub błota. Elektronika reaguje szybciej niż człowiek, utrzymując idealny balans między mocą a przyczepnością. Dzięki temu zmniejsza się zużycie opon i obciążenie układu napędowego. Tryb antypoślizgowy to przykład technologii, która realnie zwiększa bezpieczeństwo, pozwalając kierowcy zachować kontrolę nawet w najtrudniejszych warunkach. Jedenaste miejsce.
Timer podgrzewania foteli. Ta funkcja pozostaje niezauważona aż do pierwszych mrozów, ale to właśnie ona sprawia, że zimowe podróże stają się znacznie przyjemniejsze. W niektórych samochodach można ustawić automatyczne włączanie podgrzewania foteli, gdy temperatura powietrza spadnie poniżej określonego poziomu. Gdy czujniki wykryją chłód, system uruchamia grzanie zaraz po uruchomieniu silnika, jeszcze zanim kierowca zdąży nacisnąć przycisk. Ustawienia dostępne są zazwyczaj w menu klimatyzacji lub komputera pokładowego. Można wybrać nie tylko próg aktywacji, na przykład minus pięć lub zero stopni, ale także intensywność grzania. W bardziej zaawansowanych wersjach timer zapamiętuje nawyki kierowcy i włącza ogrzewanie z wyprzedzeniem, jeśli pojazd jest uruchamiany zdalnie. To szczególnie przydatne zimą, gdy można wsiąść do już ciepłego fotela bez czekania. Funkcja ta zwiększa komfort i jednocześnie chroni elektronikę. Ogrzewanie włącza się płynnie i wyłącza automatycznie, gdy osiągnie odpowiednią temperaturę. Timer podgrzewania foteli to drobiazg, o którym rzadko się mówi, ale właśnie on sprawia, że codzienne zimowe podróże stają się naprawdę ciepłe i komfortowe od pierwszych sekund. Dwunaste miejsce. Ukryta kombinacja wyłączająca przypomnienie o pasach bezpieczeństwa. W niektórych starszych modelach samochodów istniała ukryta funkcja pozwalająca tymczasowo wyłączyć dźwiękowe przypomnienie o niezapiętym pasie bezpieczeństwa. Nie była ona opisana w instrukcji, ale znali ją doświadczeni kierowcy i mechanicy. Zazwyczaj wymagała wykonania określonej sekwencji czynności, kilkukrotnego włączenia i wyłączenia zapłonu, zapięcia i odpięcia pasa lub wciśnięcia pedału hamulca w odpowiednim momencie. Po tej procedurze system przestawał emitować sygnał dźwiękowy, pozostawiając jedynie kontrolkę na desce rozdzielczej. Funkcja ta została opracowana nie po to, by łamać przepisy, lecz do celów serwisowych, na przykład podczas mycia auta, krótkich przestawień w warsztacie lub testów diagnostycznych. Jednak część kierowców wykorzystywała ją na co dzień, co w praktyce pozbawiało system bezpieczeństwa sensu. W nowoczesnych pojazdach takie możliwości już nie istnieją. Przypomnienia o pasach są trwale zintegrowane z elektroniką i nie można ich dezaktywować bez ingerencji w oprogramowanie. Mimo to sama idea tej funkcji pokazuje, jak bardzo dawniej elektronika samochodowa dawała użytkownikowi większą swobodę i kontrolę. Trzynaste miejsce. Automatyczne ryglowanie drzwi podczas jazdy. Ta funkcja ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa i komfortu, choć wielu kierowców nie zdaje sobie sprawy z jej istnienia. Po osiągnięciu określonej prędkości, zwykle około dziesięć do piętnastu kilometrów na godzinę, centralny zamek automatycznie blokuje wszystkie drzwi. Dzięki temu nikt nie może ich przypadkowo otworzyć od wewnątrz, a z zewnątrz kabina pozostaje zabezpieczona przed nieuprawnionym dostępem.
To szczególnie ważne w gęstym ruchu miejskim i na światłach. Funkcję można aktywować w menu komputera pokładowego lub skonfigurować za pomocą oprogramowania diagnostycznego. W niektórych modelach istnieje możliwość ustawienia progu prędkości, przy którym blokada się włącza, lub włączenia automatycznego odryglowania po wyłączeniu silnika. System działa płynnie, nie przeszkadzając pasażerom, a jednocześnie chroni przed niebezpiecznymi sytuacjami, na przykład wtedy, gdy dziecko sięga po klamkę w trakcie jazdy. To proste rozwiązanie, które od dawna jest standardem w autach premium, a dziś coraz częściej pojawia się również w samochodach popularnych marek. Pokazuje, jak niewielki element technologiczny może realnie zwiększyć poczucie bezpieczeństwa i spokoju w trakcie każdej podróży. Czternaste miejsce. Sterowanie szybami po wyłączeniu zapłonu. Ta funkcja pozostaje niezauważona, dopóki nie trzeba zamknąć zapomnianego okna już po zgaszeniu silnika. Wiele samochodów pozwala sterować szybami przez krótki czas, zwykle około jednej minuty, po wyłączeniu zapłonu. Elektronika utrzymuje zasilanie w obwodzie komfortu, umożliwiając podniesienie lub opuszczenie szyb bez ponownego uruchamiania samochodu. To rozwiązanie jest szczególnie wygodne latem, gdy po postoju chcemy przewietrzyć kabinę, lub zimą, gdy trzeba szybko usunąć parę z szyb. W niektórych modelach można regulować czas działania tej funkcji, a w innych działa ona tylko przy otwartych drzwiach kierowcy. Bardziej zaawansowane wersje pozwalają nawet sterować szybami z pilota, co dodatkowo zwiększa wygodę użytkowania. Ta drobna funkcja pokazuje, jak inżynierowie projektują samochody, myśląc o codziennych nawykach kierowcy. Możliwość zamknięcia okien bez ponownego włączania zapłonu oszczędza czas i energię akumulatora. To proste, ale niezwykle praktyczne udogodnienie, które sprawia, że obsługa auta staje się bardziej intuicyjna i komfortowa. Piętnaste miejsce. Wskaźnik zużycia klocków hamulcowych. W wielu nowoczesnych samochodach montuje się specjalne czujniki monitorujące stan klocków hamulcowych. Gdy ich grubość osiągnie poziom graniczny, na desce rozdzielczej zapala się niewielka kontrolka. Zazwyczaj symbol koła z przerywanymi liniami po bokach. To sygnał ostrzegawczy informujący, że klocki wymagają wymiany, choć wielu kierowców błędnie uznaje go za kolejną usterkę elektroniki. System działa w prosty sposób. W materiał cierny klocka wbudowany jest przewód lub metalowa płytka, która przy zużyciu styka się z tarczą i zamyka obwód elektryczny, wysyłając sygnał do modułu sterującego. W niektórych modelach czujniki umieszczone są tylko na osi przedniej, w innych na wszystkich kołach. Gdy kontrolka się zapali, układ hamulcowy wciąż działa, ale dalsza jazda jest ryzykowna, ponieważ cienka warstwa cierna może wkrótce zetrzeć się do metalu i uszkodzić tarczę. To rozwiązanie nie tylko zwiększa bezpieczeństwo, ale również pomaga uniknąć kosztownych napraw. Wskaźnik zużycia klocków przypomina, że samochód potrafi sam zadbać o swoje podzespoły.
Wystarczy zwracać uwagę na jego sygnały i reagować na czas. Szesnaste miejsce. Funkcja Follow Me Home. Ta funkcja, której nazwa dosłownie oznacza odprowadź mnie do domu, została stworzona, by zwiększyć bezpieczeństwo i komfort po zakończeniu jazdy. Po zamknięciu samochodu reflektory pozostają włączone jeszcze przez kilkadziesiąt sekund lub kilka minut, oświetlając drogę do drzwi domu czy klatki schodowej. System uruchamia się automatycznie po naciśnięciu przycisku blokady na pilocie lub krótkim włączeniu świateł drogowych po wyłączeniu zapłonu. Reflektory świecą dokładnie przez czas ustawiony w menu pojazdu, zazwyczaj od trzydziestu sekund do dwóch minut, a następnie gasną samoczynnie, nie rozładowując akumulatora. W niektórych modelach można wybrać, które źródła światła mają być aktywne: mijania, przeciwmgielne czy dzienne. Funkcja jest szczególnie przydatna na nieoświetlonych parkingach, w prywatnych podjazdach lub na wiejskich drogach, gdzie kilka sekund światła robi dużą różnicę. Follow Me Home to przykład przemyślanego detalu, który sprawia, że samochód dba o kierowcę nawet po zakończeniu podróży. Proste, a zarazem praktyczne rozwiązanie, które zamienia zwykłe światła w element codziennej wygody i poczucia bezpieczeństwa.